Projekty Dunaj 2022-2023. Jako rodzina Dunaj jesteśmy podekscytowani rozpoczęciem nowego sezonu. W nowej kadencji będziemy nadal produkować i rozwijać się poprzez zwiększenie naszej pracy z Waszym wsparciem. Dlatego też wykonaliśmy naszą pracę podczas lata i oto jesteśmy z 10 nowymi projektami przygotowanymi przez nasze 9 platform. Naszym celem jest przyczynienie się do społeczeństwa, w którym żyjemy, z produktywnymi wynikami poprzez zajęcie się różnymi kwestiami za pomocą naszych projektów. Oto nasze projekty. Platforma środowiskowa. Dbaj o środowisko. Podejmij wyzwania. W ubiegłym roku szerzyliśmy świadomość na temat zagadnień związanych z ochroną środowiska. Ale co następuje po świadomości? Bez działania bycie świadomym nie wystarczy. Dlatego w tym roku rzucamy Wam wyzwanie, byście się o to troszczyli. Zacznijmy razem działać i wyrabiać nowe nawyki dla przyrody, naszego jedynego świata i ludzkości. Platforma Dialog Międzyreligijny. Ludzkie braterstwo. Współistnienie we współczesnym świecie. Naszym celem jest rzucenie światła na wspólne wartości, które łączą członków różnych religii, ponieważ wierzymy, że są to wspólne podstawy, na których możemy się gromadzić. Platforma Praw Człowieka. Kryzys humanitarny na świecie. Kryzysy humanitarne nabierają jeszcze większego znaczenia w naszym stuleciu. Wzrost liczby wojen, głodu i klęsk żywiołowych zwiększył liczbę osób, które cierpią i stają się ofiarami łamania praw człowieka. Chcemy zwrócić uwagę na te ważne kwestie poprzez różne programy. Platforma Kultura i Sztuka. Rola kultury i sztuki w zapewnieniu harmonii społecznej. Naszym celem jest wzmocnienie spójności społecznej w społeczeństwie poprzez wykorzystanie sztuki, rozpoznanie różnych kultów i zbliżenie ludzi z różnych kultur oraz stworzenie wspólnej płaszczyzny z interpretacjami jednostek w programach takich jak warsztaty malarskie, konkursy fotograficzne, wieczory muzyczne i wystawy. Platforma Media. Różnorodności i pluralizm poprzez media. Naszym celem w tym projekcie jest zbadanie znaczenia różnorodności interakcji kulturowych w świecie oraz ich odzwierciedlenia w mediach. Platforma Technologia. Technologiczne podejście do kwestii społecznych. Technologia jest ogromną częścią i siłą napędową zmian, w których żyjemy. Jednak nasze problemy społeczne są zazwyczaj zapominane lub odkładane na bok dla dobra mniejszej ilości osób. Staramy się znaleźć rozwiązania tych problemów poprzez różne wydarzenia. Platforma Psychologia. Różnorodność kulturowa. Projekt ten ma na celu, zarówno teoretycznie, jak i praktycznie, odkrycie, dostrzeżenie i zrozumienie konfliktów opartych na różnorodności. Zorganizujemy interaktywne seminaria, dyskusje panelowe i warsztaty, które zostaną przeprowadzone w różnych szkołach i instytucjach. Platforma Społeczna Odpowiedzialność. Poznaj swojego sąsiada.
Chcemy przyczynić się do ponownego wzmocnienia więzi sąsiedzkich, które zaczęły zanikać, przy czym sąsiedzi lepiej się poznają. W ten sposób chcemy przyczynić się do zwiększenia wzajemnej miłości i tolerancji poprzez budowanie mostów dialogu, a tym samym do kształtowania bardziej pokojowego społeczeństwa. Most międzypokoleniowy. Nasz projekt ma na celu wzmocnienie dialogu międzypokoleniowego poprzez zbliżenie młodzieży do osób starszych i znalezienie rozwiązań problemów, z którymi się borykają. Sport, życie i zdrowie. Zapobieganie złym nawykom. Zdrowie jest ważnym zagadnieniem na płaszczyźnie społecznej, jak i indywidualnej. Naszym celem jest przyczynienie się do kształtowania zdrowego i spokojnego społeczeństwa poprzez zjednoczenie ludzi wokół zdrowia i sportu. W tym kontekście planujemy zorganizować działania mające na celu podniesienie świadomości społeczeństwa w tym zakresie, zwrócenie uwagi na szkodliwe nawyki i zastąpienie ich zdrowymi. Wszystkie etapy realizacji naszych projektów można śledzić na naszej stronie internetowej i kontach w mediach społecznościowych.